Wszyscy na sali roześmiali się, gdy dyrektor generalny wskazał na nieśmiałą nastoletnią córkę sprzątacza i powiedział: jeśli potrafisz naprawić ten silnik, dam ci stypendium. Oczekiwali, że wpadnie w panikę. Zamiast tego podwinęła rękawy i wystąpiła naprzód. To, co stało się później, sprawiło, że każdy inżynier zamilkł. Ale pod smarem i przewodami kryła się pogrzebana rodzinna tajemnica, sekret, który wstrząsnąłby całą korporacją i ujawnił prawdę, na którą nikt nie był gotowy. Nie była zwyczajna, była nie do zatrzymania. Zanim zaczniemy, polub ten film i napisz w komentarzu, skąd oglądasz. Dzięki Twojemu wsparciu możemy dostarczać więcej poruszających historii. A teraz zaczynajmy. W sercu Stratton Dynamics, giganta technologii motoryzacyjnej z Detroit, hala silników drżała od napięcia. Atmosfera przypominała bardziej wydarzenie prasowe niż posiedzenie zarządu. W powietrzu unosił się zapach oleju, ambicji i arogancji. Inżynierowie w eleganckich garniturach szeptali, starając się nie śmiać. W centrum tego wszystkiego stał 12-cylindrowy prototypowy silnik, który wprawił w zakłopotanie cały dział badawczy. To miało być ich kolejne wielkie osiągnięcie. Wielomilionowa innowacja, która miała zmienić branżę, ale nagle przestała działać. Diagnostyka niczego nie wykazywała. Nikt nie potrafił go uruchomić. Dyrektor generalny Marshall Greystone, wysoki mężczyzna o gładkich, srebrzystych włosach i głosie, który dominował w każdym pomieszczeniu, stał z założonymi rękami, lustrując krąg swoich pracowników z wyraźnym rozczarowaniem. Wtedy jego wzrok padł na sprzątacza, Henry'ego Whitakera, który cicho mył podłogę w rogu. Henry spuścił wzrok, próbując uniknąć uwagi, ale to tylko coś wyzwoliło w dyrektorze generalnym. Z zadowolonym uśmiechem Marshall zwrócił się do sali. Może powinniśmy zapytać córkę Henry'ego? Powiedział, wskazując na nastolatkę stojącą przy wyjściu, trzymającą zniszczony plecak. Nazywała się Elara Whitaker. Przyszła po szkole odwiedzić ojca, jej torba była pełna podręczników, rysunków silników i zniszczonego notatnika spiętego taśmą. Mrugnęła, niepewna, czy dobrze usłyszała. Marshall zaśmiał się. No dalej, dzieciaku. Jeśli dasz radę go naprawić, może nawet sfinansuję ci studia. Wszyscy się roześmiali, ale Elara się nie śmiała. Spojrzała na ojca. Henry próbował lekko potrząsnąć głową, ale dziewczyna wystąpiła naprzód. Jej oczy były spokojne, ale głos lekko drżał, gdy zapytała: mogę go dotknąć? Śmiało uśmiechnął się Marshall. Bądź moim gościem. Pojawiły się telefony. Kilku inżynierów zaczęło nagrywać, spodziewając się żenującego momentu, którym mogliby się później podzielić przy drinku. Ale gdy Elara podeszła bliżej do silnika, stało się coś dziwnego. Jej ręce przestały drżeć. Rzuciła plecak na ziemię z cichym łoskotem, następnie otworzyła go i wyjęła swój notatnik.
Przewróciła na stronę pełną skomplikowanych diagramów i notatek, które sprawiły, że nawet kilku inżynierów zamrugało z zakłopotaniem. Skąd ona to ma? Szepnął jeden z nich. To ten sam schemat, który opracowaliśmy 6 miesięcy temu, mruknął inny. Przez całą minutę studiowała silnik. Potem zabrała się do pracy. Jej palce poruszały się, jakby robiły to już setki razy. Poluzowała osłonę, zdjęła panel, sprawdziła maleńki, przeoczony kondensator ukryty głęboko w obudowie sterującej i wymieniła go na część z własnej torby. Nosi przy sobie części zamienne, mruknął ktoś. To nie jest zwykła córka sprzątacza, dodał inny, mrużąc oczy. Elara cofnęła się. Proszę spróbować teraz, powiedziała cicho. Główny technik, wciąż z lekkim uśmieszkiem, nacisnął przycisk startu. Silnik ożył z rykiem, idealnie, gładko, bezbłędnie. Sala zamilkła. Twarz Marshalla zbladła. Ale nikt nie zauważył, że ręka Elary znów drży, tym razem z powodu czegoś głębszego niż nerwy. Sekret, który pogrzebała, gwałtownie wypływał na powierzchnię i wkrótce nie dało się go dłużej ukrywać. Cisza opadła na salę jak fala. Warkot silnika odbijał się echem od zimnych, stalowych ścian i nikt nie odważył się odezwać. Przez całe 10 sekund dźwięk bezbłędnej pracy najbardziej zaawansowanej jednostki napędowej Stratton Dynamics po tygodniach awarii wypełniał przestrzeń niedowierzaniem. Elara cofnęła się, wycierając smar z palców o rękaw swetra. Jej ręce wciąż drżały, ale nie z nerwów. Właśnie otworzyła drzwi do czegoś, co próbowała ukrywać przez całe życie. Dyrektor generalny Marshall Greystone wpatrywał się w silnik. Jego szczęka była tak zaciśnięta, że pulsowały mu skronie. Nie spojrzał na Elarę. Jeszcze nie. Próbował przetworzyć to, co właśnie się wydarzyło. Dziewczyna, z której drwił, właśnie rozwiązała problem, z którym nie poradzili sobie jego najlepsi inżynierowie. I zrobiła to w mniej niż 2 minuty. Z tyłu rozległ się powolny aplauz młodego technika, który miał łzy w oczach. Potem dołączył kolejny. Ale to nie był aplauz świętowania. Było to zakłopotanie i strach, wszystko ze sobą splątane. Marshall podniósł rękę, uciszając aplauz. Kim jesteś? Zapytał. Jego głos był teraz bardziej ostrożny. Elara nie odpowiedziała od razu. Spojrzała na swojego ojca, Henry'ego, który stał jak sparaliżowany, z mopem wciąż w dłoni, z oczami szeroko otwartymi ze strachu i czegoś jeszcze. Bólu. Spojrzała z powrotem na dyrektora generalnego. Po prostu kimś, kto kocha silniki, powiedziała.
Kilku inżynierów wystąpiło naprzód, pragnąc się odezwać. Jedna z nich, kobieta o imieniu Donna, zapytała: Ten schemat w twoim notatniku, skąd go masz? To był poufny model. Elara zawahała się, jej głos ściszył się. Narysowałam go. Znowu wybuchł śmiech, tym razem nerwowy, nierówny, niemal desperacki. Oczekujesz, że uwierzymy, że odtworzyłaś prototyp, którego opracowanie kosztowało 4 miliony dolarów? Zapytał inny mężczyzna. Nie odtworzyłam go, odpowiedziała Elara, ponownie otwierając notatnik i pokazując inną stronę. Zaprojektowałam go. Jest lepszy. Twarz Marshalla poczerwieniała. Wyrwał jej notatnik i zaczął przeglądać strony. Równania, schematy elektryczne, modele dynamiki płynów, strony pełne skomplikowanej, oryginalnej pracy inżynierskiej, adnotacje niebieskim atramentem, datowane na 3 lata wstecz. Zaprojektowałaś ten silnik, kiedy miałaś 13 lat? Zapytał głębokim głosem. Nigdy nie powiedziałam, że zaprojektowałam tamten silnik, poprawiła go Elara. Powiedziałam, że zaprojektowałam mój. Wasz go skopiował. Przez salę przetoczył się głośny pomruk szoku. Henry wystąpił naprzód, kładąc dłoń na ramieniu córki. Powinniśmy iść, szepnął. Nie, powiedział ostro Marshall. Nigdzie nie idziecie. Elara spojrzała mu w oczy. Zatrzymuje nas pan? Marshall cofnął się, zdając sobie sprawę z implikacji. Jego ego walczyło z instynktem. Oczywiście, że nie, ale musimy porozmawiać. Głos Henry'ego drżał. Nie, to ty musisz posłuchać. Marshall zamarł. Wiele lat temu, zaczął Henry, była tu kobieta, geniusz. Była moją żoną, matką Elary. Nazywała się Marin Whittaker. Oczy Marshalla rozszerzyły się. To ona zaprojektowała pierwszą wersję tego silnika. Długo przed tym, jak twój zespół przypisał sobie jej autorstwo, powiedział Henry. A kiedy zorientowała się, że kradną jej pracę, próbowała ich zdemaskować. W następnym tygodniu zginęła w wypadku w laboratorium. Ale ja nigdy nie uwierzyłem w tę historię. Wziąłem jedyną rzecz, jaka mi po niej została, naszą córkę, i uciekłem. Warkot silnika trwał, ale wszystko inne w sali pogrążyło się w śmiertelnej ciszy. Upadek szpilki odbiłby się echem jak grzmot w tym pomieszczeniu. Każdy oddech z trudem zawisł w powietrzu. Każde uderzenie serca było ogłuszające. Elara stała obok ojca. Jej dłonie były zaciśnięte w pięści, jej głos nie drżał. Jej oczy nie mrugnęły. Ale w jej piersi szalała burza. Mieszanka gniewu, strachu i dawno pogrzebanego żalu, która w końcu przebiła się na powierzchnię.
Marshall Greystone wpatrywał się, jakby zobaczył ducha. Imię Marin Whitaker nie padło z niczyich ust od prawie 15 lat. Nie dlatego, że ją zapomniano, ale dlatego, że wszystkim kazano zapomnieć. Oficjalną historię zamknięto. Akta utajniono. Wypadek odpisano. Ciała nigdy nie odnaleziono. Ale to, co prześladowało Marshalla bardziej niż cokolwiek innego, to nie tylko fakt, że matka Elary kiedyś pracowała w Stratton Dynamics. Chodziło o to, że była lepsza od wszystkich innych. Mądrzejsza, szybsza, bardziej niebezpieczna. Donna, inżynier, podeszła bliżej do Elary i odezwała się cicho. Jesteś jej córką? Elara skinęła głową raz. Inny głos szepnął z tyłu. Pamiętam ją. Prowadziła jedno z moich pierwszych szkoleń. Potrafiła projektować układy napędowe w głowie, jakby komponowała muzykę. Uścisk Marshalla na notatniku zacieśnił się. Jego głos powrócił, przesiąknięty niedowierzaniem i czymś bardziej gorzkim. Dlaczego wróciłaś teraz? Dlaczego ujawniasz to tutaj? Elara wystąpiła naprzód. Nigdy tego nie planowałam. Nawet nie chciałam tu być. Zrobił pan z tego żart. Poprosił mnie pan, żebym naprawiła coś, czego pańscy inżynierowie nie potrafili. Więc to zrobiłam. Ale teraz, kiedy tu stoję, nie odwrócę się znowu od prawdy. Henry położył dłoń na jej ramieniu, ale Elara delikatnie ją odsunęła. Wie pan, kiedyś myślałam, że cisza chroni ludzi, kontynuowała, ale cisza doprowadziła do jej śmierci. I jeśli jest w tej sali choć jedna osoba, która ją pamięta, która zastanawiała się, co naprawdę się stało, to musi to usłyszeć. Starszy inżynier o imieniu Leonard, z siwą brodą i oczami pełnymi poczucia winy, powoli podniósł rękę. Byłem tu, kiedy to się stało. Widziałem, jak niszczyli akta. Widziałem, jak jej badania zostały przekierowane. Nigdy się nie odezwałem. I nie byłeś jedyny, powiedział ostro Henry. Sprzątałem laboratoria. Słyszałem szepty. Widziałem zamknięte pokoje. Inżynierów, którzy wpadali w panikę, gdy wspomniano jej imię. Pogrzebali ją. Ale nie pogrzebali jej umysłu. Nie pogrzebali jej krwi. Nie pogrzebali tego. Wskazał na Elarę. Twarz Marshalla wykrzywiła się, gdy ściany wokół niego zaczęły pękać. Nie te fizyczne, ale iluzja kontroli, którą budował przez lata. Myślisz, że to coś zmieni? Warknął. Myślisz, że jedno imię i kilka schematów sprawią, że będziesz ważna? Elara uśmiechnęła się, ale nie był to uśmiech dziecka szukającego aprobaty. To był spokojny uśmiech kogoś, kto wiedział, że już wygrał. Wiesz, co sprawia, że ktoś jest ważny? Powiedziała. Prawda. A teraz wszyscy w tej sali ją znają. Nawet ty.
Cisza, która nastąpiła, była tym razem inna, niezszokowana, nie niezręczna. To była cisza przebudzenia. Nagle Dana zdjęła swoją plakietkę Stratton i rzuciła ją na podłogę. Leonard poszedł w jej ślady, potem kolejny i jeszcze jeden. Oczy Marshalla biegały po sali, próbując odzyskać kontrolę. To już nie jest twoja firma, powiedział Henry. Nigdy tak naprawdę nie była. Marshall zaśmiał się gorzko, ale brzmiało to pusto. Myślisz, że ci uwierzą? Myślisz, że cokolwiek z tego zostanie? Elara otworzyła telefon i pokazała nagranie wideo, które uchwyciło cały moment od chwili, gdy Marshall z niej zadrwił dźwięk, obraz, wyznanie. Już się stało, szepnęła. Nagranie stało się wiralem jeszcze przed wschodem słońca następnego dnia. Zaczęło się od szeptów na lokalnym forum technologicznym, a potem przetoczyło się przez każdą platformę jak powódź, przebijając stal. Głos Elary, spokojny i opanowany, rezonował z milionami. Jej twarz, idealna burza bólu i siły, pojawiła się na ekranach w domach, kawiarniach, biurach i na uniwersytetach. Ludzie w kółko odtwarzali moment, w którym powiedziała, że prawda ma znaczenie. W kółko odtwarzali moment, w którym Marshall Greystone został zdemaskowany. W kółko odtwarzali ciszę, która nastąpiła, i słuchali. Do południa Stratton Dynamics stało się popularnym tematem w każdym stanie, nie z powodu nowego kontraktu obronnego, nie z powodu wystrzelenia rakiety, ale z powodu tuszowania prawdy. Świat nagle chciał wiedzieć, kim była Marin Whitaker i dlaczego nikt wcześniej nie słyszał jej imienia. Cyfrowa armia przeszukiwała archiwa, odkrywając stare zgłoszenia patentowe z jej inicjałami, na wpół zredagowane notatki i podejrzane zamknięcia projektów. A w centrum tego wszystkiego stała Elara. Już nie tylko dziewczyna ze skrzypcami, już nie tylko cień, stała się burzą. W siedzibie głównej chaos wirował jak przegrzewająca się maszyna. Marshall zabarykadował się w swoim biurze na najwyższym piętrze, otoczony przez prawników i konsultantów PR. Nalegali, by wydał oświadczenie. Błagali go, by przyznał się do prawdy, a przynajmniej udawał, że go to obchodzi. Ale Marshall odmówił. Duma była trucizną, a on pił ją głęboko. W holu pracownicy gromadzili się wokół monitorów. Niektórzy patrzyli z niedowierzaniem, inni z nadzieją, niektórzy ze wstydem. Leonard stał cicho na skraju tłumu, ściskając swoją teraz bezużyteczną plakietkę. Dana wściekle pisała na laptopie, przesyłając wewnętrzne pliki dziennikarzom śledczym. Każdy dowód był kolejnym pęknięciem w imperium. Henry i Elara siedzieli obok siebie w starym pokoju socjalnym. Na początku żadne z nich się nie odzywało. Słychać było tylko szum automatu i odległe głosy reporterów mówiących o ich życiu, jakby to był film. Nigdy bym nie pomyślał, że to zajdzie tak daleko, powiedział w końcu Henry. Ja też nie, odpowiedziała Elara.
Tego dnia chciałam tylko grać na skrzypcach. Ale wiesz, co zrozumiałam, stojąc w tamtej sali? Henry na nią spojrzał. Nigdy nie byłam tylko córką mojej matki. Byłam jej głosem i ktoś musiał się za nią odezwać. Powoli skinął głową, a emocje wzbierały w jego gardle. Nagle korytarzem rozległo się pukanie. Było stanowcze, ostre, niemal ceremonialne. Grupa agentów federalnych weszła do głównego atrium, ubrana w granatowe kurtki ze złotymi literami. Nie odezwali się ani słowem do personelu. Podeszli prosto do windy. Nikt nie próbował ich zatrzymać. Cała firma patrzyła w osłupieniu, jak drzwi zamykają się za nimi, wznosząc się na poziom kierowniczy. 20 minut później Marshall Greystone został wyprowadzony w kajdankach. W momencie, gdy jego twarz pojawiła się na każdym ekranie w budynku, wybuchły spontaniczne okrzyki radości. Niektórzy klaskali, inni płakali, ale większość po prostu stała w zachwycie. Ten, który rządził ciszą, został uciszony. Na zewnątrz błyskały flesze, gdy Marshall był wprowadzany do czarnego suwa. Reporterzy wykrzykiwali pytania, ale Elara z nimi nie rozmawiała. Stała z Henrym na schodach wejściowych, obserwując, jak bramy zamykają się za człowiekiem, który myślał, że wszystko do niego należy. Powinnaś coś powiedzieć, szepnął Henry. Czekają. Elara wzięła oddech i wystąpiła naprzód. Moja matka oddała życie, aby zbudować coś pięknego, powiedziała. Inni próbowali to pogrzebać, ale prawda nie może pozostać pogrzebana na zawsze. Powstanie, nawet jeśli zajmie to lata, nawet jeśli będzie do tego potrzebna jej córka. I w tamtej chwili nie chodziło o zemstę, chodziło o coś o wiele potężniejszego, o prawdę. Elara stała przed budynkiem Stratton Dynamics, jakby sam świat poruszył się pod jej stopami. Słońce świeciło jasno, rzucając długie cienie na dziedziniec, gdzie gromadzili się pracownicy i reporterzy. Ale nawet w tym chaosie panowała wokół niej dziwna, niemal święta cisza. Był to rodzaj ciszy, która następuje po burzach, nie pusta, lecz pełna podziwu. A jednak w niej samej gotowała się inna burza. Pod krawężnik podjechała limuzyna. Jej szyby były przyciemnione na kolor ciemniejszy niż obsydian, a tłum instynktownie się rozstąpił. Nikt nie wiedział, kto jest w środku, ale coś w tym pojeździe budziło szacunek. Wysiadł szofer, wysoki i w garniturze, po czym szybko otworzył tylne drzwi. Wysiadła kobieta. Była wysoka, w eleganckim szmaragdowo-zielonym płaszczu, który lśnił w świetle. Jej włosy były srebrzyste, ale postawę miała z żelaza. Jej oczy przebiegły po tłumie, aż w końcu spoczęły na Elarze i złagodniały.
To była Olivia Whittaker, babcia Elary, matka Marin, matriarchini, która spędziła lata w ciszy, opłakując stratę córki i wierząc, że prawda nigdy nie wyjdzie na jaw. Elara powiedziała drżącym głosem. Elara odwróciła się i na chwilę świat zniknął. Nigdy wcześniej się nie spotkały. Były tylko listy, tylko odległe wspomnienia dzielone przez innych. Ale w tamtej chwili krew rozpoznała krew. Zachowałam wszystko, szepnęła Olivia, a łzy napłynęły jej do oczu, każdy artykuł, każde zdjęcie, każdą notatkę, którą napisała twoja matka. Czekałam na ten dzień, nawet jeśli nigdy nie wierzyłam, że nadejdzie. Elara chwyciła jej dłoń i poczuła dekady bólu przepływające między ich palcami jak prąd. Po raz pierwszy nie stała sama, stała z dziedzictwem. Za nimi wystąpił naprzód mężczyzna. Nosił elegancki garnitur, choć jego postawa była raczej pokorna niż korporacyjna. Przedstawił się jako Calvin Rourke, pełniący obowiązki szefa Departamentu Etyki Naukowej. Nowy dział, utworzony w następstwie skandalu w Stratton. Podał jej teczkę. Co to jest? Zapytała. Sprawiedliwość, powiedział, i szansa. Wewnątrz znajdował się list podpisany przez kilku senatorów. Stwierdzał, że uruchamiają nową inicjatywę. Program Whittaker, federalny projekt mający na celu finansowanie, wspieranie i ochronę młodych wynalazców ze zmarginalizowanych społeczności. Otwarcie Narodowego Centrum Badań z Elarą Whittaker na czele Rady Doradczej. Łzy napłynęły jej do oczu nie z powodu oferty, ale z powodu tego, co ona oznaczała. Praca jej matki nie zniknie, nie zgnije w rękach złodziei. Powstanie. Tego wieczoru Elara stała na cichej scenie w małym domu kultury, niedaleko hotelu, gdzie wszystko się zaczęło. Dzieci siedziały z szeroko otwartymi oczami, gdy podnosiła swoje skrzypce. Światła przygasły i zapadła cisza. Potem nadszedł pierwszy dźwięk. Był miękki, delikatny, ale w ciągu kilku sekund nabrał siły, stał się bogaty i wzniósł się, wypełniając każdy zakątek pokoju. To nie była tylko muzyka. To było wspomnienie. To była prawda. Każdy krok, jaki zrobiła jej matka, każda niesprawiedliwość, każde zwycięstwo, każda łza. A kiedy skończyła, nikt nie klaskał. Po prostu siedzieli w ciszy, z zapartym tchem, odmienieni. Na zewnątrz billboard oświetlał panoramę miasta, pokazując jedno zdjęcie. Matka i córka stojące obok siebie. Napis głosił: próbowali ją wymazać, ale jej córka napisała historię na nowo.